Cześć, tu znowu Siekla, a to kolejny odcinek z Pucharu Świata w grze dsj 4. Dzisiaj jest to trzeci konkurs turnieju czterech skoczni, także zapraszam do oglądania. Jak się prezentują miejsca Polaków po kwalifikacjach? Drugi Jakub Wolny, trzeci Maciej Kot, 12 Piotr Żyła, 15 Stefan Hula. Kwalifikacje ma Kamil Stoch i kwalifikacje ma Dawid Kubacki, którzy nie startowali w tych kwalifikacjach. Bardzo dobre miejsca Polaków. Miejmy nadzieję, że to się powtórzy w konkursie. I rozpoczyna Kamil Stoch dla polskich skoczków pierwszą serię. Skacze przeciwko Stefanowi Laje. Czy Kamila stać mu daleki skok tutaj? Dobre wyjście z progu, prędkość taka dosyć przeciętna. Kamil jest dobrze, jest dobrze, kapitalnie Kamil Stoch będzie w tym momencie na prowadzeniu. To jest ponad 130-metrowa odległość. Ciekawe, na którym miejscu go uplasuje. 133,5 metra Kamila Stocha. W pięknym stylu po prostu. Warunki są jeszcze gorsze niż podczas kwalifikacji. Już prawie wiatr dochodzi do 1,5 metra na sekundę w plecy, a Kamil sobie świetnie radzi. Jestem ciekawy, jak poradzą sobie faworyci z kwalifikacji. I pierwsze miejsce Kamila Stocha. Stefan Laje dopiero 10., zepsuł swój skok Niemiec. Stefan Hula. Ryszard Freitag nie popisał się odległością, jeszcze przez to upadł, bo ciągnął do końca skok. Stefan Hula musi tylko 111,5 metra, aby wygrać z Niemcem. Troszeczkę błąd po wyjściu z progu, bardzo nisko. Stefan Hula! Bardzo nisko! Leciał na zeskokiem, przez co nie był w stanie nam tutaj odlecieć. To jest odległość około 115 metrów. 115,5 metra, czyli Stefan Hula będzie w drugiej serii. Ale proszę zwrócić uwagę, jaki tam był błąd. Zbyt szybkie przejście na narty Stefana Huli, przez co nie był w stanie nam tutaj zaprezentować się jakoś kapitalnie. I to jest 14. miejsce Stefana Huli. Będzie gdzieś tam pod koniec trzeciej dziesiątki. No i Piotr Żyła kontra Sabirzhan Muminow. No, Kazach niestety się nie popisał. Na szczęście ma kolegę z reprezentacji, który się lepiej spisuje. Piotr Żyła teraz leci 12 w kwalifikacjach. Prędkość na progu dobra, Piotrek ciągnie i to jest dobry skok Piotra Żyły. Nie będzie prowadził, bo prowadzi cały czas Kamil Stoch, ale Piotr Żyła wychodzi w tym momencie na drugie miejsce. Przez te warunki nie są w stanie skoczkowie tutaj aż tak odlatywać. 132 metry Piotra Żyły. 1,5 metra bliżej od Kamila Stocha, przez co będzie przegrywał z Polakiem. Przynajmniej moim zdaniem, już tak powiedziałem, że drugie miejsce, a tu jeszcze nie wiadomo, może wyprzedzi Kamila dzięki notom za styl, zaraz się dowiemy. Jednak nie, dopiero drugie miejsce Piotra Żyły, no dopiero albo aż. A teraz Dawid Kubacki już na rozbiegu, nie przyszedł na kwalifikację Dawid, czy mu to wyjdzie na dobre. Wicelider turnieju czterech skoczni, przypominamy, strata 6,1, teraz może objąć prowadzenie w tym turnieju, bo Ryoyu Kobayashi nie wylądował daleko, ale tutaj Dawid też nie wylądował najdalej. Ale czy to wystarczy, żeby wygrać parę? Ryoyu Kobayashi skoczył chyba mniej, tak, dokładnie tak. Dawid Kubacki 127 metrów. W tym momencie zależy wszystko od punktów, czy Dawid będzie liderem turnieju czterech skoczni, czy może Japończyk. Zaraz się przekonamy, który z nich, zależy wszystko od not za styl. Po pierwszej serii tego konkursu Dawid Kubacki liderem turnieju czterech skoczni jak na razie, bo prowadzi o 6,2 punktu przed Japończykiem jest. W tym momencie nie prowadzi, tylko jest po prostu przed Japończykiem.
No i Maciej Kot. Może Maciek tutaj odpali. Trzeci w kwalifikacjach. Pokazał, że może tu daleko skakać. Troszeczkę krzywe wyjście z progu Macieja Kota jest nisko. Maciek nisko, ale przeleciał zieloną linię, czyli będzie w drugiej serii bez problemu. Chociaż mi się wydaje, że Eetu Nousiainen też będzie w drugiej serii. 124 metry Macieja Kota. Tutaj przez to krzywe wyjście z progu stracił Maciej Kot troszeczkę punktów za styl. Ale to myślę, że Maćkowi nie przeszkadza i zaatakuje w drugiej serii. Nawet czołową dziesiątkę. W tym momencie 12. miejsce Maćka Kota. No i ostatni z Polaków w pierwszej serii konkursowej. Jakub Wolny. Drugi w kwalifikacjach. Przeciwko niemu Yuki Sato zaprezentował się dobrze Japończyk, a co na to Kuba. Bardzo dobre wyjście z progu, chociaż troszeczkę pasywnie leciał Jakub Wolny. Pasywnie i to jest słaby skok. Nawet do punktu karnego nie doleciał Jakub Wolny. Czyli nie będzie 125-metrowej odległości. 122 metry tylko Kuby Wolnego to jest naprawdę słabo. Miejmy nadzieję, że w drugiej serii jeszcze Jakub powalczy tutaj, bo musi atakować Ryoyu Kobayashiego, do którego ma stratę już dosyć pokaźną w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale też troszeczkę już nadrobił punktów. I to jest miejsce Kuby Wolnego 17. Czyli jest chyba przed Ryoyu Kobayashim nawet. I miejsca Polaków prezentują się tak, że trzeci jest Kamil Stoch, piąty Piotr Żyła, 13 Dawid Kubacki, 14 Maciej Kot, 18 Jakub Wolny i 27 Stefan Hula. A teraz już zapraszam Was na przerwę. Pierwszym kanałem w dzisiejszych reklamach jest Anzu Gaming. Jest to kanał oczywiście już klasycznie oparty na Brawl Stars. Jeżeli Was ta gra jeszcze nie znudziła i lubicie po prostu oglądać czyjeś gameplaye, w sumie no to zapraszam Was na ten kanał. Następnym kanałem jest Dzikson Kamson. Jest to kanał, jak mówi sama nazwa, Dziksona i Kamsona. Nagrywają również głównie gameplaye. Z Minecrafta mają jeden i z Brawl Starsa mają jeden. Jeżeli chcecie więcej informacji, no to macie do nich link w opisie, mają tam u siebie na kanale informacje na temat swojego kanału. Suryś Brawl Stars jest to kanał oparty na Brawl Stars, tak jak już każdy coś, możecie się do tego przyzwyczaić. No jak dla mnie banner mógłby być trochę bardziej nawiązujący do Brawl Stars, ale awatar jest dla mnie już dosyć dobry. Jeżeli was ta gra nie nudzi, tak jak już mówiłem, no to zapraszam do Surysia. Czwartym kanałem jest Maciu5. Jest to kanał oparty na DSJ, czyli sporcie zimowym, skokach narciarskich. Miniaturki, jak widzicie, ma bardzo podobne do mnie, jak i bardzo podobne do Kubikala. Do mnie te stare miniaturki takie miałem. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak komuś innemu idzie ta seria, no to również macie do jego kanału link w opisie.
I ostatnim kanałem na dziś jest Paralibańczyk. Jest to kanał, który kiedyś miał nazwę Mati, jak widzimy, no nawet niedawno. Bo 4 dni temu wrzucił jeden film, a dokładniej to są piosenki. Jest to kanał oparty na muzyce. Jeżeli chcecie posłuchać, jak mu idzie, no to zapraszam. No i drugą serię dla Polaków rozpoczyna Stefan Hula. 119,5 metra, aby objąć prowadzenie. Był 27 Stefan po skoku na 115,5 metra. Ale jak teraz będzie, na progu wyglądało dużo lepiej niż w pierwszej serii. Jest wyżej Stefan, wyżej, wyżej i będzie liderem. To jest coś koło 130-metrowa odległość. Dużo lepiej niż w pierwszej serii. Zaraz się przekonamy, ile to było. 129 metrów Stefana Huli. Może mu to dać awans nawet do drugiej dziesiątki z tej końcówki trzeciej. Ale to zobaczymy, jaka nota Stefana Huli i jakie noty za styl są. Bardzo dobre, chociaż noty za styl mogłyby być lepsze. 3 razy 18, 2 razy 18,5. Nota Stefana 221 dziesiąta. Kuba Wolny. Drugi w kwalifikacjach, wicelider Pucharu Świata w turnieju czterech skoczni troszeczkę spadł. Czy obejmie w tym momencie prowadzenie? Za chwilę się przekonamy. W pierwszej serii 122 metry, teraz troszeczkę strasznie agresywne wyjście z progu i Kuba nie doleciał do 130 metrów. Ale myślę, że gdyby lepiej wyszedł z progu, to byłby w stanie nawet objąć prowadzenie, bo warunki się już troszeczkę poprawiły, już tylko pół metra na sekundę w plecy jest wiatr, a w pierwszej serii było nawet 1,5 metra. 128 metrów Kuby Wolnego to jest skok, który no myślę, że też mu da awans, ale niekoniecznie aż taki duży. I w tym momencie jest to drugie miejsce Jakuba Wolnego. No i kolejny z Polaków Maciej Kot. 14 po pierwszej serii, teraz potrzebuje 139 metrów, aby walczyć z Ryoyu Kobayashim, który dokonał niemożliwego i zaatakuje nawet podium, tak mi się wydaje. Maćku, spokojnie leć, Maciek, no nie tak dobrze jak Ryoyu Kobayashi, ale jest lepiej niż w pierwszej serii, chociaż też nie tak dobrze jak Stefan Hula, czy nawet Jakub Wolny. 127,5 metra Macieja Kota. To myślę, że go uplasuje w tym momencie na czwartym miejscu, tak w okolicach pierwszej piątki. Zaraz się przekonamy. No, noty za styl bardzo dobre, ja nawet się pojawiła jedna dwudziestka dla Maćka Kota, co mnie tutaj zadziwiło w tym momencie. I jest na czwartym miejscu, 235,2 nota Maćka. Dawid Kubacki, 136 metrów, aby walczyć z Ryoyu Kobayashim. To jest 9 metrów dalej niż w pierwszej serii, ale Dawida stać na taki skok. Pokaż, Dawid, kto jest liderem turnieju czterech skoczni. No raczej koszulki nie odbierze tej Ryoyu Kobayashiemu. Dawid Kubacki leci, to świetny skok Dawida. Może mu dać prowadzenie w tym momencie. No ale straci tutaj tą koszulkę znowu lidera turnieju czterech skoczni przez ten skok Japończyka, który nadrobi do niego punktów. 133 metry, tak mniej więcej mi się wydaje, że to da na prowadzenie tak na styk o 1/10 mniej więcej. Bo to jest odległość tylko 3 metry bliższa, ale z bardzo dobrymi notami za styl. Zaraz zobaczymy, które to będzie miejsce Dawida Kubackiego. Teraz wszyscy czekamy i to jest dopiero drugie miejsce niestety. 248,5 nota Dawida, a 252,8 nota Japończyka.
Piotrek, musisz już wyprzedzić tego Ryoyu Kobayashiego. Tylko 131 metrów potrzebujesz. Byłeś piąty po pierwszej serii. Ryoyu był naprawdę daleko, coś koło 20, a teraz jest cały czas pierwszy. Piotr Żyła! Piotr Żyła! Tak jest! Piotrek będzie na prowadzeniu, to już jest potwierdzone, przynajmniej według mnie, bo tutaj nie ma opcji, żeby Ryoyu Kobayashi cały czas był liderem. Może i zabrakło tam z metra w odległości, ale noty za styl. Zwrócić uwagę, proszę bardzo, dobre są. Piotr Żyła, przepiękny lot. Chociaż mógł jeszcze troszeczkę pociągnąć ten skok, tylko zaczął już podchodzić do lądowania. I które to będzie miejsce Piotra Żyły? Myślę, że pierwsze, jednak nie, co się stało? O 1/10 punktu Piotr Żyła przegrywa z Japończykiem. Kamil Stoch był trzeci po pierwszej serii. Był na podium. Ryoyu Kobayashi ciągle liderem. Który z nich będzie na podium? Kamil czy Ryoyu? Zaraz się przekonamy. Dobre wyjście z progu Kamila. Kamil, leć daleko, leć daleko, leć daleko! No nie wiem. Skoro Piotr Żyła przegrał z Japończykiem o 1/10, to nie wiem, czy ten skok Kamila wystarczy. Musiał skoczyć 129 metrów, dokładnie tyle skoczył. Czy Kamilowi to wystarczy ta odległość? Noty za styl, bardzo dobre Kamila Stocha, proszę zwrócić uwagę, piękne wyjście z progu i szybkie przejście na nart, ale niezbyt szybkie jak Stefana Huli w pierwszej serii czy w drugiej Jakuba Wolnego. Ale tutaj według mnie troszeczkę zbyt agresywnie Kamil do tego podszedł, przez co też troszeczkę za wcześnie już zaczął lądować, bo był zbyt nisko. Jest to 29 metrów, tyle musiał skoczyć z notami 18-punktowymi. Czy to wystarczy Kamilowi? Zaraz się przekonamy. I tak jest, Kamil Stoch będzie na podium z notą 255 punktów. I jak się prezentuje tabela po zakończeniu konkursu? Zwycięża Stefan Kraft drugi, Kamil Stoch trzeci, Ryoyu Kobayashi czwarty, Piotr Żyła z 1/10 straty do podium. Na piątym miejscu plasował się Jan Herl, szósty Dawid Kubacki, też awans Dawida, gratulacje dla Dawida. Siódmy Karl Geiger, który w drugiej serii też dobrze poleciał. Ósmy Tako Takeuchi, dziewiąty Marius Lindvik i dziesiątkę zamyka Johann Andre Forfang. Konkurs bardzo dobry, jeżeli chodzi o poziom, ale według mnie Stefan Kraft tutaj zrobił naprawdę najlepsze dwa skoki, mimo tego, że nie były najdłuższe. Druga dziesiątka prezentuje się tak, że 11 jest Junshiro Kobayashi, 12 Maciej Kot, 13 Jakub Wolny, 14 Rok Justin, 15 Simon Ammann, który cały czas jest w turnieju czterech skoczni jako ten punktujący, 16 Yuki Sato, potem Konstantin Schmidt, 18 jest Stefan Hula, następne miejsca to jest Cesmir Koziczek i jak się prezentuje trzecia dziesiątka. Rozpoczynają Anže Lanišek, a kończy ją Andreas Alamomo. Mamy tutaj naprawdę dobrze. Jeszcze raz muszę powiedzieć gratulacje dla Siergieja Tkaczenko, który zajął 28 miejsce w tym konkursie. Po raz kolejny podczas turnieju czterech skoczni jest w czołowej 30, czyli cały czas będzie tam w klasyfikacji. A tu mamy jeszcze raz skok Stefana Krafta, który zwyciężył ten konkurs. Oczywiście to jest skok z drugiej serii, no piękne wyjście z progu Austriaka, przez co tutaj złapał to noszenie i był w stanie odlecieć dalej niż była ta czerwona linia wyznaczona przez Kamila Stocha, czyli 132 metry mniej więcej skoczył tak Stefan Kraft. Przy 129 metrach Kamila Stocha to on nie potrzebował jakoś dalekiej odległości, jeszcze była przewaga z pierwszej serii. Noty za styl również bardzo dobre dla Austriaka, także teraz już będziemy widzieli tabelę turnieju czterech skoczni.
No i w turnieju czterech skoczni przewodzi oczywiście Ryoyu Kobayashi przed Dawidem Kubackim. Tutaj ta strata zrobiła się już ponad 10-punktowa. Na trzecie miejsce wskakuje Kamil Stoch, na czwarte Stefan Kraft. Piąty jest Jakub Wolny, szósty Stefan Hula, siódmy Maciej Kot, ósmy Johann Andre Forfang, dziewiąty Junshiro Kobayashi i dziesiątkę zamyka Kilian Peier, który już nie ma szans na pewno na wielkiego szlema. Jak się prezentuje druga dziesiątka, a dokładnie no to druga trójka, bo już tylko 13 skoczków punktowało za każdym razem. 11 z nich jest Simon Ammann, 12 jest Robin Petersen i 13 z notą 565,2 jest Siergiej Tkaczenko. Naprawdę brawa dla niego. Jeżeli ktoś jest teraz na streamie, no to proszę napisać serduszka dla Siergieja Tkaczenko za ten naprawdę niewyobrażalny wyczyn. No i teraz będziemy widzieli skok Ryoyu Kobayashiego z drugiej serii, czyli 138,5 metra. No to był po prostu przegenialny skok Ryoyu Kobayashiego, pokazuje swój fenomen. Idealne trafienie na progu, jeszcze tak wysoko wyszedł, że nie mieli jak się z nim po prostu mierzyć inni. Ładne przejście na narty, przez co prędkość nie wytracał tak samo, tak jak nasi skoczkowie w drugiej serii. Ale mimo to nie zwyciężył tego konkursu. On tutaj dopiero zaczynał lądować za 130 metrem, przez co powiedział te 138,5. Ale to nie wystarczyło, żeby wygrać ze Stefanem Kraftem i Kamilem Stochem. No i teraz mamy już klasyfikację generalną Puchar Świata. Prowadzi oczywiście Ryoyu Kobayashi przed Jakubem Wolnym, który już ma teraz małą przewagę nad Kamilem Stochem, który ma 517 punktów po tym konkursie, a Kuba ma 536. Na czwartym miejscu jest Maciej Kot, piąty Dawid Kubacki, szósty Stefan Hula, na siódme miejsce wskakuje Stefan Kraft. Ósmy jest oczywiście Piotr Żyła, dziewiąty Junshiro Kobayashi i do dziesiątki wskakuje Karl Geiger. 11 Andreas Stjernen, następnie Domen Prevc, 13 Johann Andre Forfang, na 14 miejscu Andreas Wellinger, potem Philipp Aschenwald, który też cały czas tutaj utrzymuje tą czołówkę w zasięgu, jest w top 20. Richard Freitag 16, 17 Stefan Leyhe, 18 Kilian Peier, 19 Markus Eisenbichler i 20 Daniel Andre Tande, który ma przewagę jednego punktu nad Simonem Ammannem. Także takim oto akcentem, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się do następnego. Elo!